དེ་ནི་ཚུར་ཤོག།
བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཆ་བས།
ཁྱོད་མགྱོགས་པོ་དྲག་པར་དགའ་པོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་།
A czy ktoś tu mówi po polsku?
གྲ་སྒྲིག་ཡིན་པས།
Rozumiem, idę z tobą. No idź gdzie. Przepraszam.
ཁྱེད་རང་ངའི་ཞིང་ཁ་སྒང་ལ་ལངས་འདུག།
Co?
De, sula yusho.
Masz, łap! Kopnij z powrotem. No, kopnij do mnie. Kopnij, kopnij. Daj spokój.
བསྟན་འཛིན་ཁོ་མི་དེ་ལ་ཁྲིད་ཡོང་བ་ཡག་པོ་བྱས་མི་འདུག།
Kanda.
ཨོ། ངས་ཡང་ཁྱད་མཚར་བསམ་བྱུང་།
Yanga chingame.
ཁ་ཁ་བསྡད། ཁོ་རྩ་ལ་འདུག། ང་ཚོ་གྲོགས་པོ་གཉིས་ཚད་ཤག། ཐོམ་བསྡད་རྒྱུ་འདྲ་པོ་འདུག།
སྤྱང་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད། དགོངས་དག། ང་ཡི་ཁྱད་མཚར་བསམ་བྱུང་།
Koniec.
Widzę, że się chowacie.
Lala shuki.
A myślałem, że nie mam już nic do stracenia.
Nate! Dzięki Bogu, że nic ci nie jest.
O,
Przepraszam, ja...
nie szkodzi. Elena, powiedz, że wiesz, co tu się dzieje. Od jak dawno tu jestem?
Tylko parę dni. Poszłam po śladach do wraku. Co się stało do diabła?
Miałaś rację co do Chloe. Okazało się, że niekoniecznie miała być ochotę uratowana.
Co? Czy to ona?
Nie, nie, za to muszę podziękować Flynnowi.
ཤེ་ཧྥ་སྒུག་བསྡད་ཤག།
Je, Niagotsu Song. Chodź, ktoś chce cię zobaczyć.
Więc nasz tajemniczy gość się obudził.
Nate, to jest Karl Schaffer.
Jak się pan czuje?
Dobrze, dziękuję.
Świetnie. Proszę spocząć. Mamy chyba wiele wspólnego, panie Drake.
Doprawdy?
Tak. 70 lat temu przybyłem tu tak samo jak pan. Przyniesiono mnie na skraju śmierci. Z naszej wyprawy ocalałem tylko ja. Wynajęto mnie, bym poprowadził ekspedycję do Tybetu. Mieliśmy znaleźć wejście do Szambali. Tak naprawdę chodziło o kamień Cintamani. Powiedz, przyjacielu, gdzie to znalazłeś?
Na Borneo. A co?
To właśnie klucz do Szambali.
Oto jedyny przedmiot, którego twój przeciwnik potrzebuje, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy.
Obawiam się, że wie. Przepraszam, jestem bardzo wdzięczny za wszystko, co pan dla mnie zrobił, naprawdę, ale mam już dość.
Czyli dałeś się im pokonać, co? To koniec twojej wyprawy?
Właśnie tak.
A jeśli to dopiero początek?
Skąd ty go wytrzasnęłaś?
<laughs> Wierz mi, młodzieńcze, twoje ego z czasem się wyleczy. Masz szczęście, że żyjesz.
Ta, ludzie zawsze mi mówią, jakie to ja mam szczęście. Ale czego się nie dotknę, zamienia się w gówno.
Nate!
Nie, Eleno, to koniec. Chodź, mam dość zgrywania bohatera.
Twój przeciwnik nie podda się tak łatwo. Nie spocznie, póki nie zdobędzie tego, czego pragnie.
Tak? No to moc życzeń dla niego.
Właśnie o moc tutaj chodzi. Wszyscy najstraszliwsi tyrani w historii ludzkości posiadali jeno część kamienia Cintamani. Ludzie tacy jak Tamerlan, Czyngis-Chan. Jeśli choćby okruch dał im taką moc, czego zdoła dokonać człowiek, który posiądzie cały kamień?
To jakiś obłęd.
To właśnie tego szuka Nate.
Wariat z niego i tyle. On gania za mitem.
A jeśli to prawda?
Ach, daj spokój.
A co, jeśli to prawda? Widzieliśmy, do czego jest zdolny.
Rozumiem twoje wątpliwości. Pragniesz dowodu. Czegoś, co możesz ujrzeć na własne oczy. Tenzin, Tinsan Tana Tingonre. Znajdź ślady po mojej ekspedycji, a znajdziesz i swój dowód. Tenzin cię zaprowadzi.
ཤོག། ངའི་མཉམ་དུ་ཤོག། ག་རེ་བྱས་སོང་།
Może zdążę tego pożałować.
Wróć w jednym kawałku, dobrze?
Nie mówisz w żadnym ludzkim języku, co?
<laughs> A, wygląda gościnnie. Co tam jest napisane?
བདུད་རྟགས་མཚན་བསྟན་གྱི་འདུག།
Po co w ogóle pytam?
བདུད། དྲན་སོང་།
Nie jestem za dobry z kalamburów.
ལྐུགས་པ། ཆོ་མེད་ཀྱོག།
Czekaj! Tenzin! Do czego ci ten nóż?